Witajcie! Dzisiaj zrobimy takie fajne imprezowe częstuszki. Zaczynajmy więc. A potrzebujesz mięso mielone, olej, cebulę, pieczary, oregano, przecier pomidorowy, goudę, jalapeno, pieprz, sól, paprykę wędzoną i tortille. Składniki masz też w opisie. Cebulę posiekaj w kostkę. A jeżeli podoba Ci się to, co robię i chcesz mnie wesprzeć, możesz mi postawić wirtualną kawę. Takie malutkie jednorazowe wsparcie. Dla chętnych link załączę w opisie. Posiekaj pieczary. Możesz też, jak chcesz, zetrzeć na tarce. Rozgrzej olej i przesmaż cebulę. Jak się podsmażyła, dodaj pieczary i odparuj je porządnie. I wrzucaj mięso. Dobrze je rozdrobnij. Dodaj pieprz, paprykę i sól. Dobrze wymieszaj. Jak wszystko ładnie ci odparowało, dodaj przecier. I znowu wymieszaj. Grzej to, aż pozbędziesz się nadmiaru płynu i zabieraj. Jak to sobie stygnie, zetrzyj ser. Posiekaj świeże oregano, jak nie masz, to sypnij suszone.
Do misy z naszym przesmażonym mięsem wrzuć oregano, ser, papryczki i dokładnie wymieszaj. Tortillasy podziel na połowę. Weź kawałek i nałóż na niego farsz, w miejscu, gdzie widzisz. Końcem tortilli zakryj farsz i złóż jeszcze raz do brzegu. Taki trójkąt ci wyjdzie. I wciśnij ten pozostały ogonek, aby farsz nie uciekał. I jeszcze raz dla utrwalenia. Też to nie jest słuchowisko, widzisz, jak robię. I rozgrzej sobie grilla, opiekacz czy patelnię, co tam masz, i zapiecz to. I zabieraj. I masz! Patrz tylko, jakie fajne zrobiliśmy, jakie wygodne, wyraziste w smaku, mega pożywne, perfekcyjne na jakąś posiadówę przy herbatce z nutą chmielu. Do tego podrzuć ulubiony sos i o bulwa, jakie to jest fajne. Zachęcam, idź i zrób, zasubskrybuj jeszcze, jeśli tego nie robisz, postaw mi wirtualną kawę, jeśli impreza była udana, jak nie, to też. Polub to wideo i do następnego, hej!